Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem Kamerzysta i dzisiaj troszeczkę inaczej zaczynam odcinek, bo samodzielnie, ze względu na to, że nikt nie może wiedzieć, jaki dzisiaj będziemy kręcić odcinek, bo chcę wszystkich sprankować, ale to wszystkich, wszystkich, wszystkich. Jak wiecie albo i nie wiecie, nikt w tym domu nie lubi Olejnika. A tak się stało, że Olejnik zadzwonił do mnie i zapytał się, czy może ze mną nagrać film. Na początku mu odmówiłem, ale potem zastanowiłem się, że można Olejnika wykorzystać w bardzo, ale to bardzo prosty sposób. Olejnik chce za wszelką cenę dołączyć do naszego składu, więc zrobię pranka na nich, że przyjmę Olejnika do składu. A Olejnikowi powiem też, że go przyjmę do składu, jeżeli sprawdzi się w dzisiejszym dniu. Olejnik napalił się na ten temat, jedzie właśnie taksówką do mnie, oni jeszcze o tym nie wiedzą, no ale zaraz się dowiedzą, że Olejnik dołącza do kanału. No i zobaczymy po prostu, wpuszczę tutaj Olejnika i zobaczymy, jaką rozróbę tutaj zrobi, czy będzie tutaj ostre dymy, czy będą stosowane, czy raczej go przyjmą spokojnie, ale raczej wątpię, no bo pomyślą, że straciłem rozum, że przyjąłem Olejnika do składu. No bo to jest najgłupszy pomysł, jaki mógłbym zrealizować. W każdym razie, jeżeli ty jesteś nowy na kanale, to taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz na moim paluszku, zostaw tam na dole, bo dzisiaj szykuje się chyba gruba jazda. Mam nadzieję, że będzie gruba, mam nadzieję, że wszyscy to łykną. Dlatego, żeby to było bardziej autentyczne, Olejnikowi powiedziałem, że też chcę go przyjąć na ten kanał. No musiałem go okłamać, żeby był bardziej autentyczny i przekonywujący, żeby nie odgrywał danej roli, tylko żeby naprawdę myślał, że na ten kanał zostanie przyjęty. To będzie prank na nich wszystkich, także no nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Państwa do oglądania. Maciuś, mam dla ciebie rewelacyjną informację. Nowa osoba dołącza do kanału.
Kto? Skąd ty wziąłeś nową osobę?
Nową osobę. No jak no, co za problem znaleźć osobę?
No dobra, kto to jest?
No nie jest żaden problem. Możesz zgadnąć, dziewczyna czy chłopak? Zgaduj, zgaduj, zgadula.
Wolałbym dziewczynę, ale po prostu dziewczyna czy nie?
Ale dlaczego wolałbyś dziewczynę? Dobra, nie powiem ci tego, ale powiem ci, że znasz tą osobę.
Znam tą osobę.
Tak, ale to będzie mega niespodzianka, tak że będziecie musieli zaraz zejść do studia.
To powiedz, jak to jest znajomy, to nie możesz mi powiedzieć, kto to jest?
Ja... No nie mogę ci powiedzieć, kto to jest, bo zdradziłbym po prostu całą niespodziankę, całą reakcję na tą niespodziankę. No nie byłoby po prostu to ciekawe dla widzów, nie byłoby to ciekawe dla ciebie i mógłbyś po prostu źle to odebrać. A ja chcę, żebyś to odebrał jak najlepiej jest to możliwe, dlatego musi być to po prostu niespodzianka.
Dobrze, to ja jestem ciekaw, kto to będzie. A będzie fajna niespodzianka.
Bardzo, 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 Maciusiu. Słyszeliście już, jaka zajebista nowina?
Jaka znowu?
No jak to jaka nowina? Nowa osoba dołącza do kanału.
A znam ją?
Ty nie, ty chyba nie.
Ale w końcu jakaś dziewczyna na kanale?
Nie, to nie będzie dziewczyna.
Dlaczego?
Już, o kurde, zdradziłem. To będzie chłopak.
A, to zdradziłeś, że nie dziewczyna.
Ty, no bo Maćkowi nie zdradziłem. Dobra, Maciek, mogę już zdradzić, to nie będzie dziewczyna.
Szkoda.
No szkoda, nie ma żadnej na kanale i co?
Co, i za Wiolą mam się uganiać, za kuzynką swoją?
A po co, po co?
Czy...
A w ogóle gdzie jest Wiolka?
Nie wiem szczerze. Na łyżwach chyba.
No na łyżwy powiedział, że idzie.
Czyli nie będzie jej na dzisiejszym odcinku. A Adam?
Nie wiem.
On chyba śpi.
Śpi chyba jeszcze.
Śpi?
Tak, no.
Stary, jest 17 godzina, prawie 18.
Co ty, później jest?
Później?
21.
20:40 jest.
20:40. I jeszcze nie ma? Dobra, teraz po niego pójdę. W każdym razie nowa osoba, także mam nadzieję, że będziecie zadowoleni. Ja jestem mega zadowolony z tej osoby.
Ale przystojny?
Co?
Przystojny?
A co to za pytanie? O co, myślisz, że będziesz mieć konkurencję?
Chcę wiedzieć. Tak, właśnie po to.
Ale to raczej z twoją twarzą żadnej konkurencji nie będziesz miał.
Ja wiem, dlatego właśnie Tam.
Słuchajcie, no tak nisko chyba nie celujemy. <laughs> Nie no, żartuję, jaszczurka, żartuję.
A kiedy poznamy tą osobę?
Kiedy poznacie tą osobę? No zaraz, ona już tutaj jedzie taksówką.
A jedzie, już dobrze.
To jakiś bogaty.
Czy bogaty, jakby byłby bogaty, to by miał swoje auto.
Adam, pobudka, stary. Śpisz i śpisz, jest 20 godzina.
Stary, ja nie dam rady, miałem wyrywane ósemki i mnie zęby bolą.
Że co?
Ósemki miałem wyrywane.
Jak ósemki miałeś wyrywane?
No miałem dwie ósemki i umieram.
No ale stary, no muszę ci przedstawić pewną osobę, no to...
To przedstawisz później, ja teraz stary nawet nie chcę się pokazywać taką mam opuchliznę.
Że co masz?
Opuchliznę, cały ryj mi spuchł.
Opuchliznę masz.
No.
No ale nie będę mógł ci tego później pokazać, Adam. No...
No to później.
To zejdziesz chociaż na 10 minut potem?
No to potem może postaram się.
To zejdź na 10 minut, bo no ta osoba po prostu zrobi na tobie mega wrażenie i wydaje mi się, że będziesz zadowolony. Bo nowa osoba dołącza na kanał i wypadałoby, żeby wszyscy ją przywitali, okej?
Nie obiecuję, ale zobaczymy.
Dobra, Adam, no to co? Pośpij jeszcze trochę i zaraz będę cię budzić.
Mhm.
Dobra, dobranoc. Jak widzieliście, Adam jest zamulony, ale to nawet dobrze, że jest zamulony, bo oni się bardzo, ale to bardzo nie lubią z Olejnikiem i wydaje mi się, że ten film mógłby się zbyt szybko skończyć, bo doszłoby do rękoczynów, po prostu Adam by mu... No wpieprzyłby mu Olejnikowi, także wydaje mi się, że nawet dobrze. Zostawmy Adama na sam koniec filmu. Wiolki i Dredziarza nie ma, bo Dredziarz jest w Warszawie, więc też nie ma jak tego sprawdzić. Nie mam jak sprawdzić, jaka by była jego reakcja, ale wydaje mi się, że podobna, bo oni też się bardzo nie lubią. Wiolka chyba jest na łyżwach, tak jak mówił trener, więc sprawdzimy tutaj tak naprawdę na największych leszczach reakcję, bo Jaszczur nigdy przemocą tutaj nie widziałem, żeby jakąkolwiek przemoc stosował. Trener w ostateczności dopiero stosuje przemoc, a Karzełek, no wiadomo, że no nie będzie w stanie Olejnika nawalić, także no będzie po prostu śmiesznie, bo Olejnik tutaj wydaje mi się, że będzie się rządzić i to mega rządzić. No ja jestem mega ciekawy reakcji, on będzie dosłownie za 5 minut, ich muszę wrzucić do studia, no bo właśnie czas już mija, zostały z 4 minuty. Wpuszczamy Olejnika, oni są w studio i zaczynamy zabawę.
No siemano, kurde, w końcu dobrą decyzję podjąłeś.
Olejnik... W sensie?
W sensie, że kurwa, będzie tutaj osoba, która tymi pachołami będzie zarządzała, stary.
Znaczy stary, ja powiedziałem, że cię biorę na kanał, a nie żebyś zarządzał.
No bierzesz na kanał, no ale to wiadomo, dobra, gdzie te pachołki są?
Ale to bo spokojnie, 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 spokojnie.
To spokojnie.
Jeżeli będziesz się tak zwracać, to nie przejdzie to.
No wiadomo, że nie będę mówił, że to są pachoły, ale każdy wie, o co chodzi, że to są jakieś...
Spokojnie, może oni czekają w studio, może na spokojnie zdejmij kurtkę, zrelaksuj się.
No. Ale oni już wiedzą, że pan tutaj wleciał na rewiry.
Nie, oni nie wiedzą, właśnie to jest niespodzianka.
Jak nie wiedzą, stary.
Ale to jest niespodzianka, stary.
Niespodziankę to ja im pokażę taką niespodziankę, że tutaj wleciał pancio na rewir. Ja im pokażę, co to jest wszystko, stary. My zrobimy teraz takie akcje na tym internecie, że każdy będzie w szoku. Chodź, chodź, dawaj, lecimy do nich, króciutko trzeba z nimi, to nie na smyczy trzeba ich trzymać, wariacie.
Ale stary, stary, uspokój się.
Wlatujemy tutaj, co stary? Ale czym ja się mam uspokoić?
Proszę cię, uspokój się
Ale ja tu wlatuję jak do siebie, tak?
Ale na spokojnie.
Ja tutaj byłem przed nimi, to ja tutaj mam, kurde, prawo głosu, dlatego ja tutaj pokażę.
Stój, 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 stój. Stój, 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 stój.
Co?
Daj mi chwilę. Na spokojnie, ochłoń.
Ochłoń.
Ale co ja mam ochłonąć, stary?
Ochłoń, stary, ochłoń. Zaraz wejdziesz tam.
Dawaj, ja tutaj, dobra, no daj mi wejść to.
Ale poczekaj, poczekaj. Chcesz, żeby cię nie lubili?
Spokojnie, oni wszyscy polubią, bo nie będą mieli nawet wyboru, żeby mnie nie lubić.
Poczekaj, poczekaj, sekunda.
Ja ich wszystkich do pionu ustawiam.
Olejnik, bo nie wejdziesz.
Dobra, będę spokojny, to teraz będą moje ziomki na kanale, więc nie będę od razu taki dla nich surowy. Możesz mi zaufać, wlatujemy. No siemano, siemano, Panciu w końcu tutaj wrócił do was.
Co ty tu robisz?
Ale ja go znam.
No co ja tu robię teraz? Wiecie, wariaty, teraz tutaj Pancio wrócił, pokażę wam, jak się robi tego YouTube'a.
To znaczy, chciałem wam powiedzieć, że on dołącza do nas.
Tak jest. Mam nadzieję, że wszyscy się cieszycie, że tutaj Panciu wrócił na rewiry.
Jak on? Jak on dołącza?
Ty wypierdalaj stąd!
Jak wypierdalaj stąd, ty, jak ty się odzywasz?
Co ty tu? Ty... Kurwa, wychodź stąd, co ty będziesz tu do studia wchodził?
Ty, ale... Ej, ale ty myślisz, że ja karła będę bił? No ty chory jesteś, człowieku, weź odejdź, odejdź, odejdź.
Ale na chuj ty, po co go tu wziąłeś?
Co ty robisz, ty? Weź usiądź, gościu, co ty?
Co? To wyjdź stąd, po co tu przychodzisz, jak tu ktoś siedzi?
Jak ty traktujesz szefa? Jak ty szefa traktujesz?
No stary...
Szefa.
Karzeł, Karzeł, weź się uspokój, Karzeł, uspokój się, spokojnie, spokojnie.
Jaszczur, zareaguj, a nie.
Ty, ale co on robi, co on robi, co on robi tutaj, co on robi?
Ale co ja mam zareagować?
Wyjdź stąd.
Wiesz, do kogo ty rękę teraz podnosisz?
PMMA, tak? PMMA?
Dobra, stary, no on dołącza do nas do kanału.
Weź się uspokój, wariat.
Ale po co?
No bo potrzebujemy wyświetleń, Olejnik zawsze robił wyświetlenia.
Ale lepsza by była szmula ładna.
A jak, kurde, Olejnik tu wleciał, Olejnik wam pomoże, więc wariaty, będziemy żyć w zgodzie, siadaj na dupę, co ty w ogóle odwalasz? Jak ty się zachowujesz w ogóle?
Mordę zamknij.
Na kogo ty rękę podnosisz? Powaliło cię?
Co ty sobie myślisz?
Ale ty aż tak go nie lubisz?
Ty no weź go uspokój, co on robi?
Też tak go nie lubię.
No stary.
Co ty robisz, ty? Powaliło cię? Jak ty na pana rękę podnosisz? Chory jesteś?
No to jest Olejnik.
Wyłącz tę kamerę.
Jak wyłącz tę kamerę?
No ale nie no stary, mieliście się na spokojnie przywitać z nowym członkiem
Siadaj na dupę, siadaj na dupę, a nie jak ta pchła.
Co tu się dzieje w ogóle?
składu.
Ale co to za nowy?
Ja tu na spokojnie wlatuję.
On jest stary!
Widzisz, tutaj kolega potrafi zrespektować, że tutaj wleciał, kurde, olejniczek.
Nowy stary.
Bo ja jeszcze jestem w szoku.
Tutaj też. A ten jak się zachowuje? Jak jakiś tymbał w ogóle. Weź ty się zachowuj, bo zaraz ten wylecisz, gościu.
Ale ty ja chcę robić to pranki czy co?
Siadaj na dupę i się nie ruszaj.
Nie, to nie jest prank, stary.
Jak to?
To nie jest prank. On na serio dołącza do kanału.
Na jeden odcinek, tak?
A co, coś ci się nie podoba? Ty, coś ci się nie podoba, że dołączam? Że ja tutaj teraz będę dyrygował?
Ja się pytam, bo to jesteś stary, a nie nowy.
No, więc tam zamknij mordę i siedź na dupie jak siedzisz.
To jak to? I widzisz?
Ty też usiądź jak...
Ale stary, prosiłem cię, żebyś troszeczkę się ogarnął.
Spokojnie, bo mi podniósł ciśnienie, co on robi w ogóle? Siadaj, nie będziesz wyższy, jak będziesz stał na kanapie. Usiądź, tutaj, na dupę. No siadaj. Jak ty się zachowujesz?
Wyłączysz to czy nie?
Nie wyłączę, stary.
On jest jakiś chory? Ty.
Dobra.
Ale weź ty się uspokój, człowieku.
Dobra.
Nie, to jest kpina.
No zaraz, zaraz. No jak pchła, no jak pchła, no jak pchła, no co ty robisz? Ty. Ale ty wiesz o tym, że ty możesz jedynie tak do 5 lat skakać.
Ale o co tu chodzi? Oni się nie lubią, tak?
Usiądź, usiądź, człowieku, usiądź.
Czy o co chodzi?
Usiądź, nie.
Co?
Nie lubią się? Nie lubią się?
Ty, no to jest chore, to jest chore, że będzie na mnie karzeł się rzucał.
Dobra.
Weź, siadaj na dupę, siadaj na dupę.
Ja pierdolę, ale komedia.
Siadaj. Usiądź, usiądź. Kolego! No nie, no nie, każ mi go bić, no co ja mam go tak trzymać, to co on robi? No weź go uspokój, jak pchła jakaś. No weź, no co on robi, no co on robi?
<laughs> Dobre to jest.
Weź go uspokój.
Poczekajmy, fajnie jest.
No patrz.
Nie wkurwaj mnie.
<laughs> Dobra, dobra, uspokójcie się, uspokójcie się, uspokójcie się, uspokójcie się,
Nie, już. Weź go uspokój, bo zaraz go uduszę. Ale ja go trzymam, to on się na mnie rzuca.
uspokójcie się, Jezu Chryste, możecie się uspokoić?
Ale kogo ty domu się
Możesz go puścić?
Siedzę
wprowadziłeś?
Ja go puszczam, weź uspokój się, kurwa, siadaj.
spokojnie, o co ci chodzi.
Siadaj, kurwa.
Jezu!
Na zgodę się napijemy, weź nie odwalaj maniany, stary, bo wiesz o tym, żebyś dostał łokcia, byś się obrócił się 5 razy jak choinka.
Ale co ty na zgodę chcesz się pić? Ty ile razy my już, kurwa, żeśmy na zgodę pili, to gówno daje picie z tobą.
Ty, ale to z tobą daję gówno picie, stary, bo jestem normalny.
Co z tego twojego picia, jak ty potem i tak dalej otwierasz tą mordę, szczekasz?
Ja jestem normalny, nie tak jak ty. Stary, weź mnie nie prowokuj, bo wiesz o tym, żebyś dostał kopa na łeb, byś się obrócił 5 razy, kurwa, jak jakaś piłka do kosza, więc zamknij mordę i nie denerwuj. Chodź się napić, jak tutaj proponuję kulturalnie.
Nie no, ale nikt mi mówi, żeby mnie na kopa ściągnął, no. Trzymaj mnie, bo...
Ty, to ty przed chwilą jak w chatu latałeś?
Pij se to sam, albo najlepiej wyjdź stąd i se pij to gdzie indziej.
Stary, na... Ale to ja jestem teraz tutaj twoim szefem, więc ty nie pyskuj do szefa.
Ale stary, stary, nie jesteś szefem, uspokój się, bo przesadzasz, przesadzasz. Wziąłem cię na kanał i już robisz burdę, no.
Stary, ale... Ja robię burdę, to ktoś, on się na mnie z łapami rzucił, nie ja. Ja teraz proponuję, żeby na zgodę się napić, to on jeszcze szczeka tutaj, karakan mały.
Słuchajcie, nie patrzcie się tak na mnie, jakbym zrobił wam krzywdę.
Chodź pogadać, bo to nie może tak być.
Ty, ale jak ma być taka atmosfera, to ja w ogóle podziękuję. Co to ma w ogóle być, stary, że oni tutaj się buntują?
Chodź, porozmawiajmy. Chodź.
Wychodź tam już.
Oni powinni tu wszyscy
No idź, wyjdź.
Dobra,
usługiwać, a nie.
Dobra, możemy pójść do góry?
co tam cicho.
Może...
Ty, co do góry? Kogo ty tu przyprowadzasz?
Co to jest? Po co? Dlaczego?
Co ty sobie myślisz?
Co to nam ma dać? Kłótnie? Czy co?
No, dobrze, wejdźmy na górę, porozmawiajmy na spokojnie.
Chłopie, widzisz? Widzisz? Widzisz czy nie widzisz?
No widzę, że jesteś zdenerwowany.
No to po co tak przyprowadzasz go tutaj? Przecież chyba wiesz, jak na to reaguje, czy nie wiesz?
Właśnie.
Olejnik to jest płachta na byka 12.
Przecież co on nam pomoże w kanale?
No pomoże, bo wyświetlenia da, stary.
Jakie? Na jeden odcinek chyba.
Trzymajcie mnie, bo... Nie. Zaraz to...
Znęcanie się nad...
Dobra, spokojnie, spokojnie. Chodźmy do góry, na spokojnie przemyślmy całą sytuację.
A jest Adam? Powiedziałeś mu o tym, czy w ogóle?
Jeszcze nie wie.
A, nie powiedziałeś nic, no to dobra, spoko, okej.
Jeszcze nie wie. No i co się tak patrzycie?
Czy co się tak patrzycie? O, Adam jest, chodź.
Aha.
Chodź Adam, chodź Adam, chodź.
Odwaliło się, co tam?
On może to wyjaśni.
Wiesz, kto jest w domu? Wiesz, kto jest?
To jest
Ja ci powiem, kto jest. Olejnik jest w domu, bo ta pała, co tu stoi, go przyprowadziła.
Cześć?
A w jakim celu go tu przyprowadziłem?
Pomóż mi niespodzianka na kanał.
No, dołącza do nas na kanał.
Na kanał nowa osoba, a tu olej.
To my się już możemy pakować, czy co?
No ale nie no, stary.
Zostajecie?
No jak, no dołącza na kanał.
Nie, to on wychodzi.
Ale jako kto? Jako pachoł?
Nie jako pachoł. W sensie będzie, no normalnie musicie go traktować tak jak członka składu, tak?
W sensie wczoraj dziewczyna mówiła, że będzie sprzątać. To po co on?
Ale on nie będzie tutaj sprzątać.
A co, może będzie od wymyślania pomysłów na film?
Ale co ty robisz?
A to co on wniesie w ten kanał?
Ja idę sobie wziąć tabletkę przeciwbólową.
Ale co on wniesie?
A ty go wyrzucisz? Czy ja mam to zrobić?
Ale co, ty chcesz go wyrzucić? Przecież to ja chyba dobieram tutaj ludzi. No bez przesady, stary.
Dobra. No ale jedyne co on może wnieść to tu błoto na butach, a nic więcej.
I piwo, i piwo.
Stary, są wyświetlenia? Są wyświetlenia, tak?
No ale na jeden odcinek, a nie na stałe.
No. O, wyświetlenia by zrobiło znęcanie nad olejnikiem.
No to tak, ale to nie, to wtedy nie traktujemy go równo, tylko właśnie inaczej.
To by zrobiło wyświetlenia, ale nic więcej. Spróbujemy go.
No ty co na mnie tą kamerę bierzesz? Co ja mam ci powiedzieć?
No nie wiem.
No jak nie wiesz, ja ci powiedziałem, co powinieneś zrobić.
Ja jestem zszokowany, co ty gadasz w ogóle.
I ty czemu tego nie robisz jeszcze? Czemu nadal jest?
Bo on jest na okresie próbnym. Chcę go sprawdzić, czy się nadaje.
Zaraz mnie ta ręka poleci tak.
Co ty tak?
Stary, ledwo co mogę mówić, a ty mi jeszcze tu przyprowadzasz kogoś? I niespodziankę.
No ale z czym masz problem?
Z tym, że ledwo co żyje i proszę bardzo mi ten syf zabrać z tego domu.
Żolejnika.
Wy się na to godzicie?
Ja się godzę? Przecież to jest upokarzające, że on tu jest.
Tym bardziej jeszcze, że nagadywał na nas w ogóle i nie będzie tutaj siedział.
No gadał na nas, no i co?
No i gadał, no właśnie.
No i dla mnie to spoko morda jest.
Tak? No to fajnie.
Kwiatka na kwiatek skacze.
Ja wiem, że ty lubisz takich ludzi, którzy cię walą na boku w chuja, ale ja nie będę tego akceptował.
Dla mnie to jest zajebisty ziomek.
Dobra, to usiądź z nim i się napij.
No to dobrze, no to chodź do tego zajebistego ziomka i ja powiem mu, czy wyjdzie dobrowolnie, czy nie.
To jest jakiś prank, co ty się kręcasz?
Dawaj, idziemy sobie.
Nie?
Co?
Prank robi.
Jakiego pranka? Żadnego pranka nie robię. Dlaczego miałbym robić na was pranka? No Adam, chyba nie będziesz go bić, co?
Nie. Ja znam kamerzystę i wiem, że on sobie nie żartuje z takiej sprawy.
Adam, chyba nie będziesz go bić, stary. Uspokój się.
A ty czego tutaj szukasz?
Dlaczego tu szukam? Zaproszony zostałem.
Tak? No to tak się szybko jak zostałeś zaproszony, to szybko możesz stąd wyjść.
Chyba cię popierdoliło.
Pomóc ci?
Dawaj.
Ty?
Ale Adam, no chyba nie będziesz go szarpać.
Nie, to było jedno pierdolnięcie.
Masz zęba chorego.
Co to w ogóle za sytuacja jest, kurwa?
Jaka sytuacja?
Weźmiesz go sam sobie wyprowadzić z tego domu?
Ty mnie zapraszasz, ci się wszyscy prują, co to w ogóle ma być?
No stary, uspokój się. Uspokój się, idź się położyć.
Mhm.
Serio.
I sam sobie poradzisz, tak?
Poradzę sobie.
Ale z czym ty sobie poradzisz? Ty mnie sam tu zaprosiłeś, powiedziałeś, że do kanału dołączam.
Może jeszcze pokój mu daj, co?
No.
Co to w ogóle jest za akcja, że oni wszyscy się prują, ty mnie zapraszasz? Co to w ogóle ma być?
W garażu jest miejsce.
Debila ze mnie robisz czy z kogo?
Dobra, dasz radę sobie sam?
Ja nie robię debila z siebie, co?
No to o co tu chodzi im wszystkim?
Dasz radę sam?
Ale z czym mam ci dać radę?
No z czym to właśnie z tym, co tu siedzi.
No dobrze, dobrze.
Co z tym, co tu siedzi? Co ty się kurwa prujesz?
Problem jakiś masz?
No?
No dobra, nie będziesz go bić, a... No przestań, idź, idź, proszę cię.
Co to w ogóle ma znaczyć?
Proszę, nie rób tutaj mi burdy, tak? Mi w domu.
Idź może, Adam, idź się prześpij, może ból ci zniknie.
Ty no ty mnie tu zapraszasz, ci wszyscy się prują, stary, o co tu chodzi?
No ja wiem, proszę cię, proszę cię.
Ty mówisz, że ja tu do kanału dołączam.
Czekam, kiedy powie, że to prank.
Tyle to ja wiem, że nie żartujesz, ale idź już spania.
Co ty robisz w ogóle z tym?
Idź do spania, nie chcę tutaj prokuratury.
O co tu chodzi? Powiedz mi, o co tu w ogóle chodzi?
I o nic tutaj nie chodzi.
No to jak ja mam z wami nagrywać, jak tu każdy się pruje dookoła? Ja tu w pokojowej atmosferze przychodzę, przyniosłem nawet flaszeczkę, a tu każdy dookoła się pruje. No co to ma być w ogóle? Ty mi tutaj zapewniasz, że ja tutaj przychodzę, nagrywamy wszystko pięknie, ładnie, a tutaj każdy dookoła się pruje. Ja sobie ze mnie robisz, czy co?
Nie robię sobie, no nie wiedziałem, że tak zareagują, no.
Ale no kurde, stary, ty jesteś tu szefem, ty powinieneś powiedzieć, jak mają chodzić, jak w zegarku, a nie, że oni się panoszą. Co ty, bo w ogóle masz tutaj coś do gadania, czy nie?
No mam do gadania tylko...
No widać, jak masz do gadania, że się panoszą wszyscy.
Mam do gadania, tylko no nikt cię tu nie lubi, a oprócz...
No to po co mnie tu zapraszasz, żebym z wami nagrywał?
Znaczy inaczej. Możesz...
Nie, nie wyjdę. Pojebało cię?
No, Adam, proszę cię, idź się położyć spać. Czemu? Nie róbmy tutaj awantury.
Ty jesteś jakiś pierdolnięty?
Nie róbmy tutaj awantury.
Jaszczu, nie, ja bym olejnik nie ryzykował na swoim miejscu, nie? I bym nie mówił takich słów.
Ale ja mam tu w piździe, stary, ja tutaj zostałem zaproszony, a nie ten się pruje, kurwa.
Ja wolę stąd wyjść, szczerze, ja wolę stąd wyjść, nie, bo nie wiem, jak to się zakończy.
To jak chcecie tu zaraz dym, to ja wam kurwa tym taki odpierdolę, że bez kitu tutaj będzie za grubo i nie będziesz tego nagrywał.
No dobra, możecie się uspokoić wszyscy?
Jak chcesz, zaraz wszyscy będą tutaj jak w zegarku chodzili. Zobaczysz, tylko nie będziesz mógł tego nagrywać.
Adam, możesz się uspokoić?
No i co tak stoisz, kurwa?
Jesteś żałosny.
Nie, ja bym na swoim miejscu tego nie nagrywał, nie? Widzisz, jak on na nim stoi?
No niech stoi, kurwa, i co? Dawaj, wyjebnij, wyjebnij, kurwa, dawaj.
No, 10 sekund.
No Adam, proszę cię. Serio?
Dawaj, wariacie.
Serio?
Na co kurwa czekasz? Wal strzała, dawaj.
No na spokojnie. <laughs> Adam, proszę cię.
Kurwa, stary, to jest w ogóle kurwa jakaś komedia, ty mnie tu zapraszasz do nagrywania, chłop tu przychodzi się pulsa w ogóle, ci w ogóle chuj o co im chodzi,
Adam, idź do góry, proszę cię.
Zamknij mordę, pachole i wypierdalaj stąd, bo cię w podskokach stąd wyniesiemy, tak?
stary.
Uspokój się.
Dawaj, wynoś mnie w podskokach. No chodź, chodź, jeden z drugim, dawaj, kurwa.
Czemu nade mną? Kamerze?
Wy mnie tu zaprosiliście.
O, sam wychodzisz, wstałeś nawet.
Nie, nie wychodzę, dawaj, no wynoś mnie, kurwa.
Okej.
Wynoś mnie, kurwa.
Dobra, ja idę do pokoju się uspokoić. Rób sobie z tym, co chcesz.
Ale stary, jak ma być w ogóle taka atmosfera, że każdy się do mnie tu pruje, to co ja w ogóle tu robię, stary?
Ja nie będę nic w ogóle tutaj rozmawiał, nie będę rozmawiał.
To nie było tak ustalone, mieliśmy tutaj nagrywać fajne filmy, miało być wszystko w zgodzie, a tutaj każdy ma do mnie problem, stary.
Idę stąd, idę stąd, stary.
To nie miało tak wyglądać.
Ja wiem, że to pranki, tak.
Jaki prank, stary?
No kiedy powiesz stopka?
Jaki prank? Nie mówię, że to jest w ogóle żaden prank.
To nie jest prank.
No to o co chodzi, stary?
Dobra, dobra, prank.
No to nie jest prank, po prostu się pogódźcie.
Albo ty, stary.
Po prostu podaj mu rękę.
Ale stary, ale
Ale,
Podaj mu rękę.
słuchaj.
a czy ja się do niego w ogóle prułem?
Ale stary, o co ma mi podać rękę, jak ja nawet z nim nie jestem pokłócony, ja nawet nie wiem, o co mu chodzi. Ja nawet chłopa praktycznie nie znam. Co to w ogóle ma być za sytuacja, stary? Że ja tu przychodzę, gdzie ja tutaj byłem kiedyś pierwszy, a mi tutaj obcy ludzie mówią, że ja w ogóle tutaj jakąś... Nie wiadomo kim jestem, jakbym jakiś trendowaty był, stary. Jakbym coś tu jeszcze zrobił. Ten się do mnie pruje, nawet chłopa nie znam. No co to ma być, stary? Ty powiedziałeś, że ja tu przychodzę, nagrywamy jakieś fajne filmy, fajnie sobie działamy, a tutaj każdy ma do mnie problem.
No ale stary, chciałeś wszystkich ustawić, jakby nie patrzeć.
Ale stary, to, że chciałem każdego ustawić, to nie zmienia faktu, że oni mają takie podejście do mnie, stary. Jak mają takie podejście do mnie, no to chyba trzeba ich ustawić do pionu, żeby tak się nie zachowywali, bo jak ma tak to wyglądać, no to tak jak my mamy nagrywać filmy, stary.
No dobra, wydaje mi się, że ten prank wychodzi całkiem nieźle, w sensie oni są już mega zdenerwowani. Widziałem, jak Adam stał nad nim, widziałem, że no już chciał go uderzyć. No już takie nieprzyjemna atmosfera jest teraz w całym domu. Wydaje mi się, że długo to już nie potrwa. Chciałem, żeby ten film trwał dłużej, ale wydaje mi się, że po prostu już dłużej nie wytrzymają. Olejnik też się denerwuje, a wszyscy są zdenerwowani, więc Olejnik się pruje teraz. No dobra, zobaczymy, jak to będzie.
Wyrzucamy go stąd, czy co?
No co, nagrywamy coś dla widzę?
Ale jest stary, ja wam nie pomogę w tym.
Dobra, chodź, wywalimy.
Co nie pomożesz?
Idź, idź.
Wychodzisz, olejnik.
Gdzie wychodzę?
Wychodzisz z tej chałupy.
No co, ty?
Wychodzisz.
Wywalamy cię.
Dawaj go!
Szybciej, trener! Czemu ty tak wolno biegniesz po schodach?
O, ten
Otwórz to, olejnik.
Nie, bo drzwi rozwalimy.
Otwórz.
No i co?
Dawaj.
I on tak ma się zachowywać, tak?
Ale co, chcecie go wyrzucić, serio?
Wyjdź. Co chcemy go wyrzucić?
No, a co, będzie pyskował i nas ustawiał po kątach?
Wyjdź, olejnik. Mogę rozwalić te drzwi?
Przyszedł i się rządzi.
Nie możesz rozwalić drzwi, stary.
I co on tam ma zostać siedzieć?
To może weź, bo serio, patrz, ściana się rusza. Rozwalimy dom i to już bez sensu jest.
Czekaj, z buta, z buta.
No ale rozwalić drzwi i dom. I ścianę, zobacz, się rusza.
Ale olejnika potem dorwiemy.
I co on tam ma siedzieć?
Drzwi najmniejsze.
Tam jest klucz?
Nagrywać filmy tylko!
No chcę nagrywać tylko filmy, stary.
Co wy odpierdzielacie?
No widać. I rządzić się, no.
I ucieka. I rządzi się właśnie.
Halo?
O,
Co? No?
Wejdę drzwi.
jeszcze ci chatę zdemoluję.
Będziesz ci na tym smutno.
O ty!
No dobra, to otwórzcie te drzwi, no trudno, no otwórzcie.
Tak?
Otworzyć?
Tak, dawajcie.
Jak się rozwali?
To powaliło was? Co wy robicie? Ale co, no co wy męczycie mnie tutaj?
Dawaj, chodź, no chodź.
Nigdzie nie widzę, nigdzie nie wyjdę.
Dawaj go.
No wy chyba chorzy jesteście.
Będziesz chatę.
Chodź, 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 chodź.
I olej.
Weź mi puść!
No chodź, już ci dużo nie zostało. Dawaj dziada, chodź go.
Co, no co ty obiecałeś mi, że będziemy filmy nagrywać? Obiecałeś mi filmy! Obiecałeś mi filmy, gnoju! Co wy robicie?
Dawaj te nogi.
No weźcie!
No dawaj go do góry.
Zostawcie mnie!
Do góry go.
Filmy mi obiecałeś! Ej! Ej! Co wy robicie?
Czego wjeżdżasz, olejnik?
Puśćcie mnie!
Nie będzie bolało jak
Miały być filmy nagrywane!
No, śmieci wyrzucone, to wszystko teraz pasuje.
zwierzę.
No patrz, co on robi.
Zwierza.
Futryna cała ci.
Zwierzę, no.
Idziemy, tak?
Co ty?
Dobra, chodźcie.
I ty go chciałeś trzymać w chacie? Jego? Jak on tu nie wejdzie, to to będzie cud.
Widzisz, on jest psycholem. Psychol.
Jak nie wejdzie.
Nie wejdzie. Dobra, chodźcie.
Ja się.
No coś tak to patrzycie na mnie na
To co, na cholerę go przyprowadziłeś? Teraz cisza, spokój. Jest dobrze, tak? Po co on?
Nie wiem, w jakim celu. Dobrze wiedziałeś, jaka będzie
No to był prank na was, nie?
Haha, co mówiłem, że prank, widzisz?
reakcja.
A wy się spinaliście.
No nie. Wiedziałeś, jaka będzie reakcja i tak go tutaj przyprowadziłeś.
No wiedziałem, ale nie sądziłem, że aż tak się do niego sprójecie. Adam już prawie mu trzasnął.
Sprowadziłbyś w końcu jakąś laskę na kanał dobrą, a nie olejniki jakieś.
No ale no dobra, no prank dobry był, no nie gadajcie.
Co też skłamałeś?
Co?
Nie, mi powiedział, że hop. A tobie, że baba?
Nie powiedziałem mu nic, stary. Nie skłamałem, nie okłamałem.
No nieważne, ale to był głupi pomysł i...
Dobra. W każdym razie mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. No mi się odcinek podobał jak najbardziej.
Podobał się. Co miał się nie podobać?
Tylko się zmęczyliśmy.
<laughs> Była szarpanina, były dymy. Także cóż, widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia!